Kolejny odcinek, a my dalej wybieramy programy. No ty typie, co to ma być? No chłopie, nie przełączaj. O, jest!
Świnka!
Świnka, Alinka. Ej, bo Lana płacze. Weź ją pocieszmy, dajmy jej prezenty. Daj jej prezent i balonik. Tylko na F2 ustaw. Dam jej jeszcze balonik. <laughs> Mieliśmy ją pocieszyć! A nie walnąć do stanu depresji. Mieliśmy ją, Bartek, mieliśmy ją pocieszyć, a nie walnąć do stanu depresji. Kto chce nam wejść? Co ty chciałeś napisać? What is this? O nie! Za wchodzenie nieznajomych ludzi do domu? Ban domu! Lana is pro. Dobra, dawaj jej prezenty.
Da mi batona.
Dobra, mi też jest trochę smutno. Dam. Ja też dam jej prezent.
Komu to Ej, cześć, to jest
Okej. Dobra, chodźcie, siedzimy.
O nie, to nie to. O nie, nie, no.
Ej, ze mną, bo ona mnie lubi.
Zablokowałem.
To będzie nas goniła.
A, tak można było otworzyć.
No, weź mnie. A ja przetłumaczę sobie w tłumaczu, co oznacza get away. A co będzie w następnym odcinku, tego dowiecie się w następnym odcinku.